Miliony lat temu niepozorne i porośnięte różnorodną roślinnością Góry Kaczawskie tętniły wulkanicznym życiem, a bulgocząca lawa tworzyła bazaltowe słupy i agatowe buły. Dziś wyłaniające się na horyzoncie łagodne wierzchołki uśpionych wulkanów przyciągają wzrok i zachęcają do odwiedzenia. Teren ten kryje w sobie bogactwo geologiczne: agaty, ametysty, złoto, łupki, a od ponad 200 lat geolodzy odnajdują ślady podwodnego życia, które toczyło się w Morzu Kredowym miliony lat temu.
W naszym regionie znajduje się wiele ciekawych atrakcji turystycznych oraz interesujących osób, które swoją ofertę oparły na dziedzictwie przyrodniczym i kulturowym tego regionu. Tą całość możemy nazwać rzeczywiście geoparkiem. Geopark Kraina Wygasłych Wulkanów oferuje dla wszystkich warsztaty, wizyty w ciekawych punktach w terenie, a nawet wejście na dawny wulkan.
Ostrzyca, bo o niej mowa, to stojący samotnie oddalony od innych wulkanów regularny stożek o wysokości 501 metrów nad poziomem morza. Warto się wspiąć na jej szczyt ścieżką przez las. Rozciąga się stąd najpiękniejsza panorama Pogórza Kaczawskiego, a przy dobrej widoczności można też zobaczyć szczyty Karkonoszy. U jej podnóża, a także na Górze Okole, Dłużek w Wojcieszowie, Górze Zawadnej w Gozdnie oraz w Rzeszówku powstały kaczawskie single tracki, czyli wąskie jednokierunkowe ścieżki rowerowe przeznaczone dla miłośników dwóch kółek. Panoramy można podziwiać z dwóch wież widokowych usytuowanych na Zawodnej i Dłużku oraz z platformy widokowej na Okolu. Niezapomniane widoki na całe Pogórze Kaczawskie i gminę Pielgrzymka zobaczymy z wieży przeciwpożarowej w Czaplach. Dodatkową atrakcją z pewnością są bezobsługowe wypożyczalnie rowerów, system Rower Gminny. Jedną z ciekawszych atrakcji turystycznych regionu jest wieża i zbiornik wodny Mściwojów. Stanowi on obecnie kluczowy element krajobrazu gminy. Stał się enklawą przyrody, miejscem wypoczynku oraz bazą służącą edukacji ekologicznej.
Zapraszamy do Mściwojowa, do gminy uroczej, położonej nad wodnym zbiornikiem Mściwojów i nad rzeką Wierzbiak, na początku krainy wygasłych wulkanów. Mamy wiele, wiele ciekawych atrakcji, kilka zabytków, które można obejrzeć, ale najlepszym miejscem do wypoczynku i zwiedzania jest wieża widokowa i zbiornik, nad którym się znajdujemy. Wieża 21 metrów nad poziom gruntu. Można podziwiać wspaniałą krainę wygasłych wulkanów, Pogórze Kaczawskie. Rozpościera się stąd wspaniały widok. Można też nad naszym zbiornikiem troszkę się poopalać, popływać, powędkować, więc zapraszamy serdecznie do Mściwojowa.
Na szczycie innego wygasłego wulkanu stoi zamek Grodziec. Warownia istniała tu od XII wieku, ale w XVI wieku została przebudowana na kształt renesansowo-gotyckiej rezydencji, którą jest do dziś.
Witam serdecznie na Zamku Grodziec, zamku, który został wybudowany na wygasłym wulkanie. Historia tego miejsca sięga roku 1155. Wtedy to właśnie w buli papieża Henryka IV są pierwsze wzmianki o tym miejscu. Dziś Zamek Grodziec jest miejscem wielu wydarzeń kulturalnych. Tu odbywają się rokrocznie majówki, odbywają się święta kwitnących lip, święto wina i miodu pitnego. Ale oczywiście na Zamku Grodziec nie może zabraknąć również rycerzy. Co sprawia, że turyści tak licznie do nas i chętnie przybywają? A to, że jest tutaj niesamowity klimat, turyści czują się dobrze, jak również kuchnia zamkowa. Kto raz popróbował tutaj tego klimatu, kuchni zamkowej, chętnie zawsze do nas powraca.
Drugi średniowieczny zamek znajduje się w Bolkowie. To budowla będąca doskonałym przykładem średniowiecznego budownictwa obronnego z niezwykłą wieżą o kształcie łzy. Złotoryja, najstarsze miasto w Polsce i stolica polskiego złota. Tu corocznie odbywają się Mistrzostwa Polski w płukaniu złota.
Znajdujemy się przed Muzeum Złota, w którym można zobaczyć ten piękny złoty kruszec oraz można również zobaczyć metody płukania złota. Świadkiem ponad 800-letniej historii miasta jest wiele obiektów w Złotoryi, między innymi Baszta Kowalska, która znajduje się za mną. Ma 22,5 metra wysokości, zbudowana jest z piaskowca. Jest to duża atrakcja turystyczna i wspaniały punkt widokowy. Największa atrakcja Złotoryi – kopalnia złota Aurelia. Kopalnia złota Aurelia została wykuta u podnóża góry Świętego Mikołaja. Ma tylko 100 metrów długości, ale jest niezwykle ciekawa i atrakcyjna, ponieważ praktycznie od XVII wieku nie została zmieniona.
Perła Gór Kaczawskich, jak mówi się o Wojcieszowie, jest miejscem, w którym tkwi ogromny potencjał geologiczno-przyrodniczy ukryty w malowniczej przyrodzie gór, zbudowanych z większości ze skał osadowych. Istotnym potencjałem Wojcieszowa są również jego aktywni mieszkańcy współpracujący ze sobą dla dobra tego miejsca.
Znajdujemy się w kamieniołomie Gruszka, który był eksploatowany do lat 60. poprzedniego wieku, a obecnie jest dostępny dla turystów i mieszkańców Wojcieszowa. Naprzeciwko jest góra Bielec, która była eksploatowana przed wojną przez braci Gruszkę, stąd nazwa tego miejsca. Tutaj także nasze stowarzyszenie organizuje co roku w czasie świąt ognisko dla mieszkańców Wojcieszowa.
W murach wojcieszowskiej szubienicy rośnie zanokcica skalna, mała paproć tworząca karłowate, delikatne kępy. Ma ona tutaj idealne warunki do wegetacji, zacienione stanowiska oraz wilgotne i wapienne podłoże.
Znajdujemy się, proszę Państwa, przed Wojcieszowską Szubienicą. Jest to najlepiej zachowany na całym Dolnym Śląsku obiekt tego typu. Budowla w kształcie rotundy z czterema wysokimi filarami, na których mocowano belki, które służyły do wieszania skazańców. Nasza szubienica pochodzi z połowy XVII wieku. Udokumentowane dobrze są trzy egzekucje przeprowadzone w 1682 roku, tutaj w tym miejscu. Egzekucja odbywała się w ten sposób, że do wnętrza rotundy wchodził skazaniec, kat i przedstawiciel sądu. Wrota się zamykały i tam odbywał się ostatni etap życiowej drogi skazańca.
Tereny krainy wygasłych wulkanów są świadkami historii. W 1241 roku odbyła się bitwa pod Legnicą. Starcie rozegrało się pomiędzy rycerstwem śląskim, wielkopolskim, małopolskim, wspartymi posiłkami z Moraw i Niemiec, a wojskiem mongolskim. W jej wyniku armia chrześcijańska poniosła klęskę, a śmierć poniósł między innymi jeden z jej wodzów, Henryk II Pobożny. Dziś w Muzeum Bitwy Legnickiej możemy dowiedzieć się więcej o tym wydarzeniu.
Gościom odwiedzającym tutaj muzeum szczególnie rzuca się w oczy witraż, który jest wykonany według projektu Stanisława Wyspiańskiego, przedstawiający naszego Henryka II Pobożnego w momencie właśnie zadania tego śmiertelnego ciosu. Ale mamy strzały do kuszy XIV-XV wieczne znalezione w zamku w Legnicy i muzeum kupiło łuk typ kompozytowy, ale również łuk typu refleksyjnego, czyli łuk, którego ramiona trzeba wygiąć w drugą stronę i założyć cięciwę, i to powodowało rzeczywiście, że te strzały z takich łuków leciały z o wiele większą siłą i o wiele dalej.
W prezbiterium, czyli w dawnym kościele, znajduje się replika płyty grobowej księcia Henryka II Pobożnego, przechowywanej we Wrocławskim Muzeum Narodowym. W gminie Legnickie Pole można także zobaczyć, jak wyglądało życie koczowniczych plemion mongolskich.
Znajdujemy się w oryginalnej jurcie mongolskiej, która została sprowadzona z Mongolii. Jesteśmy w gminie Legnickie Pole. Stąd jurta mongolska jest takim elementem historycznie z tym miejscem związanym. Sprawa promocji tego regionu i pokazywania historii tego terenu wymaga pokazania XIII-wiecznego Mongoła. Tutaj po mojej prawej stronie stoi, czy siedzi tak w zasadzie, Rekonstruktor mongolski, który ma na sobie lamelkę, taką specjalną zbroję. Przed nami leży hełm dżurdżeński. Podstawowym narzędziem walki Mongołów był łuk i tutaj ten łuk, tak zwany refleksyjny, on jest bardzo krótki, ale bardzo mocny, z którego strzela się w pełnym galopie z konia.
Fundacja kilkukrotnie przeprowadziła międzynarodowe zawody w łucznictwie konnym. Prowadzi ona także ośrodek rehabilitacji dzikich zwierząt. Na stałe mieszkają tu zwierzęta z trwałymi kontuzjami, które nie mogą wrócić do natury.
Region, w którym żyjemy, Kraina Wygasłych Wulkanów, obszar Gór i Pogórza Kaczawskiego jest bardzo bogaty i różnorodny pod względem przyrodniczym, historycznym. Zamieszkuje go wielu aktywnych i ciekawych mieszkańców. W związku z tym cieszymy się, że lokalna strategia rozwoju została w ten sposób przygotowana, aby ci przedsiębiorczy mieszkańcy mogli korzystać z funduszy i rozwijać swoje działalności, rozwijać swoje społeczności i wspierać zrównoważony rozwój krainy wygasłych wulkanów.
Kraina Wygasłych Wulkanów to także bogactwo geologiczne, turystyka oraz wiele ciekawych inicjatyw społecznych oraz szeroko rozwinięte oferty warsztatowe.
Znajdujemy się w Sudeckiej Zagrodzie Edukacyjnej w Dobkowie. Jest to centrum edukacyjne poświęcone naukom o Ziemi. Możemy się tu więcej dowiedzieć o procesach kształtujących naszą planetę, na przykład o wulkanach lub trzęsieniach Ziemi. Miejsce to powstało, aby przybliżyć gościom przeszłość geologiczną naszego regionu, a zwłaszcza trzy okresy aktywności wulkanicznej, które miały u nas miejsce. Z tego też powodu region promujemy jako Geopark Kraina Wygasłych Wulkanów.
Doskonałym przykładem oddolności działań wpisujących się w temat geoparku jest prężnie działająca wieś tematyczna Czaple. Oferta turystyczna została stworzona w oparciu o naturalne zasoby miejscowości – piasku i kamieni. Na turystę czeka tu wiele ciekawych geoatrakcji.
Czaple od 2013 roku jest wioską tematyczną, wioską piasku i kamienia. Organizujemy różne zajęcia tematyczne związane głównie z piaskiem i kamieniem, wykorzystując zasoby nasze lokalne. Przeprowadzamy warsztaty artystyczne z dziećmi, organizujemy spacer po dnie Morza Kredowego nad Szmaragdowe Oczko. Posiadamy również jedyny w Polsce szlak kamiennych krzyży w Choińcu w lesie, liczący ponad 15 km. Na terenie wsi znajduje się również nowo powstała wystawa geologiczna w Jasionkowej Chacie. Zapraszamy do pobrania aplikacji naszej mobilnej, mobilnego przewodnika po wiosce piasku i kamienia.
W Czaplach swoją siedzibę ma także wiele zakładów kamieniarskich, żwirownia oraz pracownia rzeźby w kamieniu.
Zajmuję się kamieniarstwem od 30 lat. No i Wydobywam to piękno okolicznych piaskowców, przeważnie w rzeźbie. No, rzeźba jest o tyle ciekawa, że można wydobyć to piękno tego piaskowca. Tu właśnie nawet widać na ścianie, którą odnowiłem i już widać ten urok tego piaskowca, taki ciepły, przyjazny kamień.
Ofertę warsztatową dla pasjonatów dobrej zabawy i lepienia z gliny, a także smakoszy posiada Galeria pod Aniołem w Dobkowie.
Jeśli chodzi o naszą galerię, galeria jest też zagrodą edukacyjną, w której prowadzone są różnego typu zajęcia, między innymi zajęcia ceramiczne, podczas których można spróbować własnych sił w lepieniu z gliny, ale też posiadamy drugą chatę, która jest chatą pieczenia chleba. I tam można samemu spróbować wypiekać właśnie rogaliki, pierniki i różnego rodzaju inne na przykład wyroby.
Ocalić od zapomnienia. Tak brzmi hasło przewodnie stworzonej przez mieszkańców Nowej Wsi Grodziskiej Izby Pamięci.
W izbie tej znajdują się eksponaty. Są to zebrane w domach, do których przyjechali obecni mieszkańcy Nowej Wsi, a również rodzinne pamiątki poszczególnych rodzin.
No mamy eksponaty od mieszkańców, którzy przybyli z Bieszczad, z miejscowości Polana, którzy zatrzymali i właśnie teraz przekazywano nam właśnie do Izby Pamięci i tym się chłubimy, szczycimy, że mamy te eksponaty. W naszej wiosce też można i przenocować, zjeść posiłek, są agroturystyka, renatowe izby.
Serdecznie zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby obejrzeć to, co mamy w naszej wsi, aby przybywali do nas.
Pierniki Martyny z Wilkowa koło Złotoryi to najlepsze pierniki w krainie wygasłych wulkanów.
Nasze pierniki tworzymy z naturalnych składników, z naturalnego miodu od pszczelarza, z mąki, z młyna rzemieślniczego, z jaj z własnego chowu i recepturę mamy przekazywaną z pokolenia na pokolenie. Podtrzymujemy tradycję, mamy także oryginalne wzornictwo. Wzory nasze opieram na własnych pomysłach, na własnych projektach. Dzięki temu nasze pierniki są niepowtarzalne, kolorowe i pieszczą nie tylko podniebienie, ale i oko.
Winnica Kindler to miejsce, gdzie odwiedzający dowiedzą się, jak uprawia się winorośl w Polsce, jak powstaje wino, ale także odbędzie spacer po winnicy i odwiedzi winiarnię.
Swoją przygodę z uprawą winorośli rozpocząłem w 2012 roku. Wtedy to posadziłem pierwsze dwa szczepy w ilości 100 sztuk. Wtedy jeszcze nie sądziłem, że uprawa winorośli stanie się pasją na tak szeroką skalę. Na dzień dzisiejszy powierzchnia winnicy liczy blisko 2 hektary. Uprawiamy na niej 6 szczepów. Oprócz wspomnianych Chardonnay i Pinot Noir jest również Riesling, Solaris, Johanniter i Pinot Blanc.
Dlaczego warto odwiedzić winnicę Kindler i dlaczego jest ona wyjątkowa?
To, co nas wyróżnia spośród innych winnic w Polsce, to właśnie miejsce, w którym jesteśmy. Nasza winnica położona jest na glebach lessowych z dużą ilością bazaltu. Stąd niezwykła mineralność w naszych winach.
Baza noclegowa w krainie wygasłych wulkanów jest bardzo dobrze rozwinięta. W każdym niemal zakątku regionu znajdziemy pokoje noclegowe o zróżnicowanym standardzie. Rodzinny pensjonat Villa Greta w swojej strukturze posiada restaurację Slow Food, a wiele z gospodarstw agroturystycznych oferuje dodatkowe atrakcje związane z regionem. Dla miłośników niezapomnianych widoków i mocnych wrażeń pensjonat pod Chmielarzem organizuje wyprawy, wycieczki terenowe samochodami 4x4 oraz quadami. Pod okiem doświadczonego instruktora poznasz Góry Kaczawskie w offroadowym stylu.
Znajdujemy się w Wojcieszowie, w sercu Gór Kaczawskich. Otaczają nas góry Połom, Miłek. Obiekt, który znajduje się za nami, jest to pensjonat pod Chmielarzem. Pensjonat, który mieści miejsca noclegowe dla 16 osób. Nasza firma oferuje również wioskę witalną, wioskę spa, w której nasi klienci mają do dyspozycji sauny, gorącą banię, jak również chatę grillową.
Wiele gospodarstw agroturystycznych znajduje się w domach z duszą, przez co posiadają one niezwykły i nigdzie indziej spotykany klimat.
Gościniec pod Gruszą, ciekawe miejsce na mapie krainy wulkanów. W ofercie miejsca noclegowe, a także miejsca, w których można przygotować sobie uroczystość okolicznościową. Odrobina komfortu zamknięta w starej formule starego domu z historią 170 lat i ważnym dla nas jednym drzewem, gruszą. Stąd nazwa Pod Gruszą. Zapraszam.
Znajdujemy się w zaczarowanym ogrodzie w Proboszczowie, u podnóża Ostrzycy Proboszczowickiej w krainie wygasłych wulkanów. Nasze gospodarstwo otoczone jest półdzikim ogrodem połączonymi z połaciami lasów i pól. Oferujemy noclegi w klimatycznym domu z 1851 roku, gdzie historia łączy się z nowoczesnością. Nasza lokalizacja jest świetną bazą wypadową. Jeśli szukają Państwo wytchnienia od miejskiego zgiełku oraz wypoczynku na łonie natury, zapraszamy serdecznie w nasze progi.
Jedyną w swoim rodzaju restauracją na terenie krainy wygasłych wulkanów, serwującą owoce morza, jest Izba Rybacka w Podgórkach. Jak mówią jej właściciele, powstała ona z pasji do ryb, a przede wszystkim do owoców morza. Egzotycznie, ale smacznie.
Staramy się dostarczać naszym gościom co tydzień świeże dostawy. Są to dostawy z Europy i spoza Europy. Dzisiaj nawet mamy dostęp do świeżych ryb prosto ze Sri Lanki, które przylatują do nas raz w tygodniu, dlatego z tego powodu stworzyliśmy nawet homarium, jak widzimy. Prawdopodobnie jest to jedno z największych homarium w Polsce w restauracji. Organizujemy tak samo imprezy okolicznościowe, tak jak festiwale ryb i owoców morza, ale też nie tylko ryby. Staramy się, kisimy kapustę, pieczemy chleby, Mamy zjeść zdrowo, na tyle, ile możemy to zrobić. Zapraszamy Państwa do nas. Jesteśmy w krainie wygasłych wulkanów, są to podgórki.
I bardzo cieszymy się, że tak dużo ciekawych miejsc i coraz więcej atrakcji i ofert turystycznych jest dostępnych dla mieszkańców całego naszego obszaru, województwa i kraju.
Geopark Kraina Wygasłych Wulkanów zajmuje powierzchnię 1790 km2. Obejmuje 16 gmin. Dlatego nie sposób pokazać wszystkich atrakcji turystycznych naszego regionu.
W Sudeckiej Zagrodzie Edukacyjnej w ramach działań w naszym geoparku rozwijamy również punkt informacji turystycznej oraz regionalną bibliotekę. To oznacza, że możecie się u nas dowiedzieć więcej o atrakcjach w naszym regionie, a także zapoznać się z publikacjami na jego temat.
Zapraszamy do Geoparku Kraina Wygasłych Wulkanów.
Można zwiedzić zarówno samodzielnie, z rodziną, jak i przyjechać do nas z grupą dzieci czy młodzieży.
Przyjmujemy do nas wizyty studyjne, grupy szkolne i przedszkolne.
Organizujemy zajęcia od przedszkola do seniora, tak więc każdy może tutaj znaleźć miejsce dla siebie.
Zapraszamy do nas!